Jakiś czas temu spotkałem człowieka, który opowiedział mi, że czytał książkę mojego dziadka Mój ojciec i dęby. I tak go zafascynowała ta książka, że postanowił się wybrać pod dęby rogalińskie, a dokładnie na Białą Górę, czyli po drugiej stronie Warty. Pojechał tam na ryby. Była piękna letnia pogoda. Świeciło słońce, zarzucił wędkę i obserwował spławik. Nagle zobaczył, że przy drzewie stoi mężczyzna, młody chłopak, maksymalnie 16-17 lat. I co ciekawe, ten chłopak był ubrany w taki dziwny strój, jakby nie z tej epoki. Koszula z żabotem. I na początku wędkarz pomyślał, że to jakiś przebieraniec, jakiś aktor. Krzyknął do niego: piękny strój! Nie dostał żadnej odpowiedzi. Chłopak dalej wpatrywał się w głąb. W ogóle nie zwracał uwagi na wędkarza. Wędkarz krzyknął kolejny raz. Skąd zdobyłeś taki piękny strój? Cisza. Zero odpowiedzi. Wędkarz nie wytrzymał. Stwierdził, że musi podejść do chłopaka. Podszedł bliżej i mówi: przepiękny strój! Nic, chłopak nie reagował. Dalej patrzył w dal. Jakby był nieobecny. Wędkarz zaczął mu machać przed oczami. Nic! I zdecydował, że go dotknie. Jak go dotknął, to tak się wystraszył. Uciekł do auta, zostawił wędkę, wsiadł w auto, odjechał z przerażeniem do domu. I jak wrócił do domu, to dopiero ochłonął i opowiedział mi, że dziwne to było zdarzenie. Nie wiedział, co to się wydarzyło. I mówił mi, że nigdy nie wierzył w duchy, ale teraz jest przekonany, że to, co spotkał, to była jakaś zjawa. A co wy myślicie na ten temat?